Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj zapraszamy Was na szybciutki przepis na mleko roślinne. Oczywiście mlekiem w sensie ścisłym nie możemy tego napoju nazwać, więc nazywamy to tak tylko, mm, można powiedzieć w cudzysłowie, mlekiem, ale utarła się taka nazwa, tak więc i my będziemy tą nazwę podtrzymywać. Będzie to przepis, który pozwoli nam oszczędzić nieco pieniążków, bo gdybyśmy musieli kupować takie mleko ze sklepu w kartonie, no to ono kosztuje teraz na listopad dwa tysiące, tak, kosztuje około dziesięć złotych w, w, tej, w tym najtańszym sklepie, w tej sieciówce najtańszej.
Pięćdziesiąt cztery.
Tak więc no, można oszczędzić co najmniej z osiem złotych, nie licząc oczywiście robocizny, która jest taka malutka. Tak więc warto wypróbować ten przepis, więc zapraszamy na film. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a my zabieramy się
Roboty.
piona na dobry początek. Potrzebujemy tylko jednej szklanki płatków owsianych. Są to płatki owsiane górskie, ale jakiekolwiek byście użyli płatki owsiane, to one się także nadają. Więc tak można powiedzieć, że to jest jedna porcja płatków, cztery porcje wody, czyli u nas to będzie cztery szklanki wody i garstka migdałów. Jeżeli macie inne orzechy, to jak najbardziej możecie ich użyć. Te migdały będą po to, żeby włączyć w ten napój, to mleko, także i pozytywne, dobre oleje. Dzięki zmieleniu płatków i tych migdałów z wodą, no to będzie, te migdały też oddadzą nieco swojego tłuszczu. Więc mimo tego, że płatki mają nieco tłuszczu w sobie, ale to nie będzie odpowiadało temu tłuszczowi, który normalnie w mleku występuje w ilości powiedzmy tych trzech procent. I opcjonalnie można dodać, moi drodzy, dwie kapsułki wapnia, aby wzbogacić skład minerałów tego mleka. Mimo tego, że płatki mają własne minerały, ale to nie są tak bardzo bogate minerały, jakie byłyby w mleku. Więc jeśli macie kapsułki, możecie opcjonalnie dodać do całości tego napoju także i wapń. To jest siedemset pięćdziesiąt miligramów wapnia. Tak więc ja dodam. Jeżeli macie wapń, możecie dodać, jeżeli nie, nie musicie dodawać. I jeszcze, moi drodzy, dwie szczypty soli. Jeżeli lubicie słodkie smaki, możecie dodać także łyżkę miodu.
A ze sprzętów potrzebujemy blender. Może być to blender kielichowy, może być to blender ręczny, taki na mikser nakładany, byleby dobrze mielił. Chodzi o to, żeby jak najbardziej gładko płatki zmielić. To co, Marysiu, wrzucaj wszystko, co trzeba do kielicha blendera. A, nieważne. Kilka się nam przykleiło, bo szklanka była mokra. O, sól. I jeszcze orzechy, czyli u nas to są migdały, ale możecie nerkowce użyć, czy innych orzechów. No i cztery szklanki wody. To ja już tutaj naleję. I już wypłuczemy te płatki, co się nam przykleiły. Dwa, trzy i cztery. No i te kapsułki. Trzeba kapsułki po prostu otworzyć i wysypać zawartość do środka. Chcesz, Marysiu?
Mhm.
Spróbuj. Tylko tak na, bardziej na...
Nie, nie mogę.
No możesz, na pewno ci się uda. Trzeba... Możesz nacisnąć nawet tak. Pokaż. Widzisz? O, teraz zejdzie. No, pociągnij z jednej strony. Ok. No i dobrze. I zakrywamy. I mielimy. U nas będzie to opcja koktajlowa. Jest to najgłośniejsza część naszego dzisiejszego filmu, więc w obróbce na pewno ściszymy nieco dźwięki. Dwukrotnie dałam program na koktajl, tak więc już mamy prawdopodobnie osiągniętą dość gładką konsystencję, ale jeszcze to mleczko trzeba przecedzić. Spieniło się nieco. Za pierwszym razem przecedzamy przez zwyczajne takie sito. To, co pozostało, można wykorzystać i sobie zjeść na przykład w ramach drugiego śniadania. A za drugim razem przecedzamy przez jakiś materiał, oczywiście czyściutki, jakąś ściereczkę kuchenną, pieluszkę. Ja mam takie, mm, taką, można powiedzieć, tkaninę do robienia serków. Mm, powiedziałam, że to tkanina, a to jest praktycznie taki Taki woreczek e, plastikowy. No, no cóż, jaki mam, taki mam. On się dobrze nadaje do odciskania. Tak więc jeszcze przelewamy przez ten woreczek i jeszcze przez to sitko. Raz. Marysiu, wlej proszę Ci tutaj tego woreczka. Śmiało, śmiało lej. O, super.
Wow.
Dobrze. I jakiś czas trzeba oczywiście poczekać. Można też zacząć zakręcać ten woreczek, to wtedy będzie szybciej się przecedzało. Zakręcamy, zakręcamy i odsączamy farfocle, żeby mleko było gładkie. I zaraz będziemy próbować, Marysiu, to mleczko.
No.
I co, Marysiu, lejemy do butli?
No tak.
Proszę. Dasz radę nalać? Na pewno, nie? Super. I popatrzcie, mamy całą butelkę mleczka i jeszcze trochę do próbowania także. Zakręć, Marysiu, butlę. I my weźmiemy sobie szklaneczki i zaraz spróbujemy. Dobrze, żeby spróbować. To czas spróbować. Na zdrowie, Marysiu. I jak Ci smakuje?
Dobre.
Dobre?
No.
Mm, mi też to smakuje. Podobnie smakuje.
No.
Tylko dziwnym trafem to mleko ze sklepu, mimo tego, że w składzie nie ma cukru, a jest bardziej słodkie. Nie wiem, wyjaśnicie mi to jakoś. Prawda? A tak dla porównania weźmiemy to mleko ze sklepu, żeby porównać smak. Nie? A w składzie jest to samo, co my tutaj mamy.
Praktycznie prawie to samo, bo skład tego mleka ze sklepu to jest tak: o, woda, owies, olej słonecznikowy, sól morska. My zamiast oleju mieliśmy orzechy, czyli te migdały, nie?
No.
Owies i woda. I sól też była.
Była.
Hmm. Więc nie wiem, na, w czym tkwi ta tajemnica tego mleka ze sklepu. Może coś tam dodadzą, bo, yy, bo jest ono wybitnie bardziej słodkie niż to nasze, prawda?
Mhm.
Mleko. Więc jeśli lubicie wytrawny smak, taki naturalny całkowicie, to to mleko będzie Wam smakowało, to nasze. Bo nam to smakuje, prawda?
No tak.
I się nadaje i do kawki, yy, i, i można robić z niego również naleśniki, yy, i po prostu traktować jako zamiennik tego mleka krowiego, jeżeli, szczególnie jeżeli ktoś z Was jest uczulony na białka mleka, czy też na laktozę, bo tutaj laktozy nie ma. Tak więc, a jeśli potrzebujecie bardziej słodkie, możecie dodać cukru czy miodu, jakiegoś syropu, to już wszystko od Was zależy. Możecie też, jeśli już zrobicie to mleko um, owsiane, jeśli spróbujecie i okaże się za mało słodkie, to zawsze można dosłodzić, prawda, Marysiu?
Mhm.
No. Tak więc co, polecamy ten przepis, Marysiu, czy nie?
Tak.
Polecamy Wam ten przepis. Rób... O, przepraszam. <laughs> Róbcie sobie własne mleko, tańsze, raczej na pewno będzie ono zdrowsze niż to ze sklepu. Tak więc my się już z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych.
W filmach.
Pa!
Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.